Dobra, bijamy w nich?
No dawaj.
Macie wszystko odpalone, alkany, te szoty, nie wiem co jeszcze. Koko jest healem.
Zerk, zmiana, zerk. Bij zerk.
Następny, asist.
Demogen, demogen.
Kal do tyłu.
Zerk.
Leży, Koro.
Koro, koro.
Leży. Nie, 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 źle powiedziałem. Leży. Masres poszedł.
Demogen, demogen, demogen.
Zerk.
Zerk.
Heal, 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 heal.
Dobra. <laughs>
Na górę uciekamy.
Napiszcie temu, żeby follow.
Chyba że ubijemy szybko, bo oni się szybko w sumie wrócą.
No, bicie, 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 no. Bicie to jak najszybciej.
Ja nie mam połowy buffów. Biję po 400.
Masz Akumena?
O kurwa, teraz to nie mam. <laughs>
Nic?
No nie, mam. Na szczęście miałem nobla.
Ten koleś też ma, bo ja nie mam, ja mam na debuffy.
On walczył z nami?
Ta.
Tak, przecież jest w party naszym.
No wiem, ale...
Tak, dostawał hity, leczyłem go.
Drugi tyrek, Damian, odsuń się stamtąd.
Napierdzielać go jak najszybciej.
Jak gościu wbije, to się wkurwię.
Zapisz sobie powtórkę, Karol. Jak nie to ten.